Chodzi o przygotowanie się na sytuacje kryzysowe. My w województwie kujawsko-pomorskim od 2 lat podejmujemy szereg działań, które mają odsunąć tę chorobę od naszego regionu i do tej pory się to udawało. No niestety te przypadki w województwie lubuskim, ostatnio w województwie wielkopolskim spowodowały, że zostaliśmy okrążeni przez ASF z dwóch stron. My do tej pory, jak już powiedziałem, zrobiliśmy wiele, jeżeli chodzi o współpracę na poziomie służb zarządzania kryzysowego poziomu wojewódzkiego, powiatowego oraz gminnego. Przepływ tych informacji między poszczególnymi instytucjami, czyli zabieranie padłych dzików, jeżeli się w ogóle pojawią, to jest współpraca z kołami łowieckimi, współpraca z lasami państwowymi, ona była bardzo dobra.
Jeżeli chodzi o biologię wirusa, trudno jest prorokować z punktu widzenia obserwacji tej choroby, a tak się składa, że osobiście brałem udział przy pierwszym przypadku afrykańskiego pomoru w Polsce i w północno-wschodniej Europie. Było to w miejscowości Grzybowszczyzna na Podlasiu, powiat sokólski, 16 lutego 2014 roku. Od tamtej pory walczymy. Udawało nam się zatrzymać to w zasadzie na ścianie wschodniej, a więc Podlasie, Mazowsze, Lubelszczyzna, Warmińsko-Mazurskie. Jak Państwo wiecie, ostatnio jest duży przeskok wirusa. Jeżeli chodzi o przypadki u dzików, mamy w województwie gorzowskim, mamy już na Wielkopolsce, mamy na Dolnym Śląsku, a więc ktoś, kto obserwuje i ktoś, kto zajmuje się tym, odpowie tak, istnieje takie zagrożenie.
Jeżeli się pojawia choroba w stadzie u rolnika, jakie są tego konsekwencje, jakie są działania, kto podejmuje decyzje, na kogo one spadają, jakie są zadania lekarza weterynarii. My to wiemy, oczywiście mamy doświadczenia ze wschodu, ale chcemy powiedzieć to sztabom kryzysowym poziomu powiatowego, poziomu gminnego i innym służbom, a na pewno taka pomoc i wspólne działanie będzie potrzebne.